Szanowni Państwo, rozpoczynamy konferencję prasową po wygłoszonym właśnie przez pana wicepremiera, ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego exposé polonijnym. Bardzo proszę o zabranie głosu jako pierwszą panią marszałek Senatu Małgorzatę Kidawę-Błońską.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję panu premierowi za przedstawienie exposé dotyczącego Polaków i Polonii. To dla Senatu bardzo ważne informacje i bardzo ważny dzień, bo jak Państwo wiecie, Senat wspiera i współpracuje z Polonią. Bardzo cieszę się, że ta współpraca Senatu i Ministerstwa Spraw Zagranicznych układa się naprawdę bardzo dobrze, że jest ciągły dialog, rozmowa, poszukiwanie dobrych rozwiązań. Także bardzo się cieszę, że te priorytety, o których mówił pan minister, to są te priorytety, które obrał sobie Senat jako cel do zrealizowania. Stawiamy na młodych, na młodych Polaków, młodą Polonię. Stawiamy na politykę powrotową, stawiamy na to, aby Polacy czy Polonia mieszkająca za granicą miała aspiracje do tego, żeby zajmować ważną rolę w krajach, w których przyszło mieszkać, które wybrali jako swoje drugie ojczyzny. Chciałam przypomnieć to, co udało się dzięki współpracy z Ministerstwem Spraw Zagranicznych zrobić Senatowi przez ostatnie dwa lata. Ja przypomnę, że znowu do Senatu powróciły środki, które pozwalają nam realizować nasz program. W zeszłym roku było to dziesięć milionów złotych, w tym roku to jest już ponad siedemdziesiąt milionów. Dofinansowaliśmy ponad sto osiem organizacji polonijnych na świecie i zrealizowaliśmy w sumie trzysta trzydzieści cztery projekty. Część już jest zrealizowanych, część do końca roku będzie zrealizowanych. To jest dla nas bardzo ważne, bo dzięki tym projektom także poznajemy Polonię lepiej, bo widzimy, jak ona się zmienia. Wielkim sukcesem Senatu była współorganizacja Polonia Camp, który, na którym przyjechało tysiąc młodych osób z całego świata, reprezentujących czterdzieści sześć krajów. Uważamy, że to był naprawdę duży sukces, to było bardzo dobre spotkanie. Ważne, że ci młodzi ludzie nie skończyli współpracy z Polską, nie skończyli współpracy ze sobą po zakończeniu kampusu, ale nadal utrzymują ze sobą kontakty i myślą o tym, żeby wrócić do Polski, przyjechać do Polski czy na studia, czy w przyszłości założyć to firmę. Dlatego chcemy i zobowiązaliśmy się do zorganizowania drugiego Polonia Camp w lipcu, znowu na gościnnym kampusie Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego.
Jednym z efektów kampu Polonia Camp było to, że młodzi ludzie mówili, jest Rada Doradcza Konsultacyjna przy marszałku Senatu, ale dlaczego to nie ma młodej rady? Więc postanowiliśmy i jestem bardzo dumna, że Senat jednomyślnie podjął taką uchwałę o powołaniu Młodzieżowej Rady Polonijnej. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Rada będzie liczyła szesnaście osób. Już wkrótce poznają Państwo nazwiska tych osób. Zgłosiło się chęć udziału w tej Radzie ponad sto siedemdziesiąt osób z całego świata. My chcemy, żeby każda z tych osób, która wyraziła gotowość jak i chęć do współpracy, do działania na rzecz Polonii, nie, nie, żebyśmy jej nie zgubili, więc z każdą z nich będziemy współpracować. Dla nas to jest bardzo ważne, bo głos młodych jest tutaj bardzo potrzebny. I na koniec chciałam powiedzieć, jak bardzo ważna jest nowoczesna komunikacja, bo Polonia nie tylko i Polacy za granicą muszą się komunikować z nami, my musimy wiedzieć o ich osiągnięciach, oni o naszych, ale oni ze sobą muszą się lepiej komunikować. Dlatego zwracamy na to uwagę, uruchomiliśmy nowy newsletter, którym informujemy o tym, co Senat może zrobić, co robi dla Polonii. Informujemy o najważniejszych rzeczach dla Polonii i Polaków. W Senacie ogłosiliśmy konkurs dla dziennikarzy polonijnych. Właśnie to jest bardzo ważne, żeby poznać Polonię przez ich pracę. Efektem, nagrodą za udział w tym konkursie będzie staż w renomowanych redakcjach telewizyjnych i prasowych. Więc to jest to, o czym mówił pan minister. Musimy także wspierać i edukować dziennikarzy. I mam nadzieję, że przyszły rok będzie równie dobry dla współpracy z Polonią jak ten. Na, przygotowujemy się do ogłoszenia kolejnego konkursu, o którym Państwa poinformuję na następnym spotkaniu. Wyciągnęliśmy wnioski, błędy z przygotowania poprzednich konkursów, bo każda następna edycja musi być lepiej przygotowania, przygotowana i ciekawsza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani marszałek. Bardzo proszę o zabranie głosu pana wicepremiera Radosława Sikorskiego.
Pani Marszałek, Szanowni Państwo, po pierwsze dziękuję za zaproszenie. Po drugie chciałbym zauważyć, że dotrzymuję słowa, że ponieważ w exposé głównym na forum Sejmu nie byłoby dość czasu, aby zaznajomić parlament z bardzo ważną tematyką Polaków za granicą i Polonii, to w związku z rolą Senatu w opiece nad Polakami kolejny już raz wygłaszam exposé polonijne na forum Senatu. Oby stało się to tradycją. Po drugie, uważam, że wielki naród to nie taki, który zasklepia się w swoim rdzeniu etnicznym, tylko taki, który przyciąga innych, który powoduje, że inni chcą się stać tacy jak my.
I wielki naród nie szczuje na sąsiadów, tylko daje im powody do naśladowania nas. I dlatego tak się cieszę, że dosłownie w tych ostatnich paru latach po raz pierwszy od prawie trzech wieków więcej Polaków do Polski wraca niż z niej wyjeżdża. I mówię to sam jako dawny emigrant, który do Polski wrócił i nie żałuje. Na polskość po prostu zrobiła się koniunktura. Polskość stała się modna. Ludzie za granicą odkrywają swoją polskość i się do niej poczuwają. I nie mówię tego teoretycznie, tylko ma to swój praktyczny wyraz. Mianowicie w tym, że wydajemy tysiące nowych paszportów. Przywracamy obywatelstwa, ludzie chcą mieć prawo zamieszkania w Polsce. I to nie tylko na terenie byłego Związku Radzieckiego, ale także i w Ameryce Łacińskiej, i na Bliskim Wschodzie, i, i w Ameryce Północnej. Ludzie głosują nogami za Polską, bo Polska jest lepsza. I wreszcie ostat... wiadomość z ostatniej chwili, dosłownie z dzisiaj, przynajmniej ja się dzisiaj o tym dowiedziałem. Według renomowanego indeksu Henleya polski paszport stał się siódmym najbardziej pożądanym paszportem na świecie, paszportem, z którym można bez wizy wjechać do największej liczby krajów, przed paszportami Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych. To jest namacalny dowód na nasz olbrzymi sukces i wydaje mi się dobry prognostyk na skuteczną politykę współpracy z Polonią i Polakami za granicą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wicepremierze. Szanowni Państwo, mamy czas na kilka pytań. Bardzo proszę, tu jest mikrofon.
Dzień dobry, pytanie do pana premiera. Panie premierze, wczoraj wiceminister spraw zagranicznych Marcin Bosacki napisał takiego tweeta, zacytuję go. John Coale wynegocjował kolejne transze uwolnienia więźniów politycznych, w tym Polaków i białoruskich współpracowników Biełsatu z rąk Łukaszenki. Liczymy na kolejne dobre wiadomości już niedługo. Jakie to mogą być te dobre wiadomości? Kiedy poznamy więcej szczegółów i czy wie pan, o jakich Polaków chodzi?
To jest doskonałe pytanie, które powinien pan skierować do Aleksandra Łukaszenki. My oczywiście niezmiennie zabiegamy o więźniów politycznych na Białorusi, w tym oczywiście naszych rodaków. Wspomniałem o Andrzeju Poczobucie w moim exposé.
Drugie pytanie. Jutro sąd ma zdecydować o ekstradycji Wołodymira Rzet. Czy według pana Polska powinna wydać go stronie niemieckiej?
No, na pewno nie spodziewa się pan, że będę wywierał publiczny nacisk na niezawisły sąd. Te czasy się skończyły.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie, panie redaktor.
Dzień dobry, Magdalena Pernet, Telewizja Polska, T V P Info. Pytanie zarówno do pani marszałek, jak i do pana premiera. No mamy dwa lata od wyborów, więc cały czas te podsumowania trwają. Tak, gdybyście mieli państwo wymienić najważniejsze sukcesy, trzy i najważniejsze takie rzeczy, nad którymi jeszcze trzeba popracować przez najbliższe dwa lata.
Moim zdaniem najważniejsza sprawa to jednak to, że Polska jest krajem bezpiecznym, że rząd skoncentrował się na tym, żeby zabezpieczy-, zabezpieczyć bezpieczeństwo naszym rodakom. Stawia na rozwój obronności. Możemy w Polsce spać spokojnie. Druga bardzo ważna sprawa to to wszystko, co dotyczy spraw związanych z rodziną. Urlopy wydłużone, babciowe, bardzo ważne, zwiększenie i pomoc w tym, żeby każde dziecko w Polsce mogło korzystać ze żłobków. In vitro. Te rzeczy takie miękkie, ale powodujące, że Polki, polskie rodziny mogą w naszym kraju czuć się bezpiecznie. I to, o czym na pewno powie pan minister, jednak wróciliśmy do tego ważnego stołu, że Polska jest ważnym partnerem w rozmowach o przyszłości i Europy, i świata.
Mówiłem w exposé o tym, że staliśmy się bilionową gospodarką, dwudziestą na świecie. No na, na plus minus dwieście krajów członków Organizacji Narodów Zjednoczonych jesteśmy w dziesięciu procentach tych najzamożniejszych, najważniejszych. Myślę, że to osiągnięcie na miarę ambicji Polaków i ono jeszcze musi być formalnie potwierdzone i zabiegamy tutaj, cała polska władza, o to, aby to zaproszenie, które pan prezydent otrzymał na szczyt G dwadzieścia w przyszłym roku, przekształciło się w członkostwo nasze w tej organizacji. Jak pani wie, jestem też teraz ministrem do spraw europejskich, więc oczywiście nie mogę nie wspomnieć o tym, że za poprzedniej władzy Polska była wykluczana z finansowania z funduszy europejskich. Nie dostaliśmy komponentu grantowego K P O, a więc wiele miliardów euro przeszło nam koło nosa. Do dzisiaj zresztą musimy płacić kary nakładane przez Brukselę na Polskę za wydziwiania poprzedniego rządu, majstrowania przy polskim wymiarze sprawiedliwości. Przypominam, że był to rząd, który się pokłócił z całą Europą, połową świata i nawet z, z braćmi Czechami. A my przywróciliśmy współpracę międzynarodową, zakończyliśmy wojnę na dwa fronty dyplomatyczną i w Polsce odbywają się ważne spotkania, na przykład formatu Weimar Plus, czyli pięciu najważniejszych krajów Unii Europejskiej plus Wielka Brytania. Polska wróciła do grup decyzyjnych zachodniego świata i nawiązała też, bo powiem szczerze, to dla mnie było szokiem, Że gdy objęliśmy władzę, nie było ani jednego programu współpracy w dziedzinie obronności z Ukrainą. Gdyby zaczęto te programy wcześniej, to już dzisiaj mielibyśmy mocniejsze systemy antydronowe czy dronowe. To wreszcie przełamaliśmy. Przypomnę, takie namacalne rzeczy. Za Prawa i Sprawiedliwości ekshumacje naszych rodaków, ofiar rzezi wołyńskiej zostały zawieszone. Za naszych czasów przywrócone.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie.
Tomasz Kubat, Radio Z. Do pana premiera pytanie. Pewnie śledzi pan na bieżąco sytuację w strefie Gazy. Czy ten pokój tak szumnie ogłaszany to już jest przeszłość? Czy jest szansa, żeby ten układ uratować?
To oczywiście bolesna sytuacja. Uzyskanie zawieszenia broni jest niewątpliwym sukcesem wszystkich interesariuszy, a szczególnie prezydenta Donalda Trumpa. Polska to wspierała wtedy, gdy dwudziestopunktowy plan był ogłaszany, więc póki co wyrażamy satysfakcję, ale jak pan wie, jeszcze jest wiele do ustalenia i do wynegocjowania i te czerwone linie obu stron konfliktu jeszcze są dość daleko od siebie, więc to wymaga dalszych wysiłków dyplomatycznych. Będziemy i poprzez Unię Europejską, i na zasadach dwustronnych wspierać proces, który powinien doprowadzić do tego, co jest konsekwentną polityką kolejnych polskich rządów od trzydziestu lat. To znaczy, żeby Żydzi i Palestyńczycy mogli mieszkać w międzynarodowo uznanych granicach z godnością we własnych państwach.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie. Pan redaktor.
Piotr Żółnowski, Polskie Radio dla Zagranicy. Panie premierze, ja jeszcze chciałem się odnieść do pana dzisiejszego expose. Jak rząd realizuje obecnie i jak będzie realizował zachęty mające skłonić Polaków do powrotu? Mowa tutaj nie tylko o tej najnowszej emigracji zarobkowej, ale także z wcześniejszej z lat P R L czy już kilkupokoleniowej.
Najlepszą zachętą do powrotów jest sukces Polski. Ale oczywiście ma pan rację, że no, są takie miejsca jak Kazachstan czy Rosja, gdzie to wymaga szczodrości. I jak rozumiem, w budżecie na przyszły rok jest przewidziane siedemdziesiąt milionów złotych na repatriację, więc ten proces powinien przyspieszyć.
Czy o, właśnie pan wspomniał teraz o tych repatriantach, którzy znaleźli się nie z własnej woli w obcych, teraz obcych państwach posowieckich. Oni często właśnie nie mają środków, chęci mają od dawna. Czy oprócz takiej doraźnej pomocy finansowej dla tych repatriantów rząd przygotowuje na przykład, czy będzie przygotowywał naukę języka polskiego, bo często ci repatrianci w kolejnych pokoleniach już nie mówią po polsku i ich styk z Polską jest taki tylko duchowy. Czy rząd planuje jakiś program przywracania tych repatriantów do państwa polskiego i wdrażania ich także na rynek pracy na przykład?
Jak pan słyszał w exposé, nauczanie i certyfikacja znajomości języka polskiego jako obcego jest, jest priorytetem numer jeden naszej polityki polonijnej i na to są środki, także w budżecie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, bo to ono odpowiada za repatriację. Z tych środków między innymi to będzie możliwe.
Dziękuję, panie redaktorze.
A czy
Dziękuję bardzo.
Musimy kolejne pytania, bo my musimy już kończyć.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Anna Majka, Telewizja Polska, T V P Polonia. Panie premierze, Ministerstwo Spraw Zagranicznych pracuje nad nowelizacją ustawy o Karcie Polaka. Co chcecie osiągnąć, jakie ma ta nowelizacja obejmować zmiany?
Cieszę się, że koncepcja, która powstała wiele lat temu, Karty Polaka, została rozszerzona najpierw z obszaru postsowieckiego, potem na cały świat. To jest ważny instrument dochodzenia do polskości, mamy nadzieję także do, do zachęcania do powrotów. Natomiast on nie może być wykorzystywany niezgodnie z intencją, to znaczy na podstawie jakichś fałszywych przesłanek czy fałszywych dokumentów. I tu musimy, musimy te furt, te furtki, które sporadycznie, ale niestety czasami prowadzą do nadużyć, musimy zamknąć.
Rozumiem, dzisiaj tak są wykorzystywane.
Zdarza się i musimy temu zapobiegać.
I ostatnie pytanie, pani redaktor, Polskie Radio.
Polskie Radio. Pytanie do pani marszałek. Pani marszałek, czy jest pani spokojna, że na e, drugą kadencję też pani pozostanie marszałkiem e, Senatu? I do pana premiera. Panie premierze,
Co za pytanie. Uważam, że to jest, to już jest rozstrzygnięte.
Ja jestem bardzo spokojna, bo niezależnie od sytuacji wiem, że Senat będzie w dobrych rękach.
Panie premierze, a do pana pytanie, wracając właśnie do e, więźniów e, na Białorusi, napływają informacje z Brukseli, że Andrzej Poczobut jest na krótkiej liście do Nagrody Sacharowa.
Należy mu się. I byłoby to przesłanką, mam nadzieję, dla uwolnienia go.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pani marszałek, jeszcze?
Nie, nie, dziękujemy, bo musimy iść na obrady.
Tak. Tak, musimy wznowić obrady. Dziękujemy państwu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.